Siema siema, tutaj Chleb, mam nadzieję, że wbijecie w link poniżej, dostaniecie tam bilet do mojego kanału, klikaj, pomęczyłem się z tym filmem 3 dni, a Moxb nie dał mi na chleb, więc proszę wejdź tam i zasubskrybuj mój kanał, wbijaj w pierwszy link w opisie, a ja zapraszam do filmu.
Więc witam. Cześć! Cześć, tutaj Moxb.
Czekaj, bo się śmieję.
Cześć, tutaj Moxb Minecraft i w dzisiejszym filmiku, jak widzicie, jesteśmy sobie znów, znaczy pierwszy raz na Moxbcrafcie, jest pierwszy filmik z Moxbcrafta. Chwilę, jak widzicie, będzie start. Mam nadzieję, że montażysta ładnie to zmontuje, chłopaki. Dlatego pierwsze pytanie. Czy da się stworzyć tęczową owcę? A. Tak. B. Nie. I brawo! Drugie pytanie. Pytanie drugie. Ile jest rodzajów mieczów w Minecraft? A6, B5.
Show.
I Kilkalo przegrał. <laughs> Czy da się pływać łódką po lawie? A tak, B nie. No.
Teraz.
O nie! <laughs> Fail! Chwila!
Nie, dobra.
Dobra, pierwszy fail. Śmiejcie się z nas w komentarzach. Jest to nasz pierwszy event na Moxbcrafcie. Pytanie czwarte. Czy pająki atakują graczy w dzień? A tak? B nie.
Ci.
<laughs> Ktoś tam ma nosa.
Ej, a kto to? Ej, dobra, pisz. Weź.
Czy da się trafić Endermana strzałą z łuku? A tak. B nie. 2, 1, hop. Dobra, 3 undo.
Okej.
3, 2, 1. Pytanie szóste. Jaki jest maksymalny wymiar portalu do Netheru? A. 23 na 23. B. 22 na 22. Konkret na R. Dobra. 3 undo, 3, 2, 1 undo.
Okej.
I dawaj. Pytanie siódme. Ile jest kolorów wełny w Minecraft? A 15, B 16. Dużo wiedzą o Minecrafcie? Nie wydaje mi się. No okej.
2, 1.
Dobrze. I...
A ile mamy pytań w ogóle?
Ej, nie gadaj, że nic! Tylko Kilkalo odpadł. X. Czy maksymalna wysokość budowania w nowych wersjach wynosi 256 kratek?
A tak. B nie. Ej, bardzo śmiesznie, bo musimy dopisywać. Gdzie mam...
No to klikaj, nice.
Ale i... A! Pytanie pierwsze rundy drugiej. Czy w wersji 1.2 został dodany Wither? A nie. B tak. 2, 1.
I wywal czerwony.
Pytanie drugie. Czy da się skraftować smycz? A tak. B nie.
No dlaczego? Dlaczego?
Ty kupo, ty kupo.
Te białe trzeba znika.
Pytanie trzecie. Czy siano łagodzi upadek? A tak. B nie.
Białe.
Dobra.
Okej, dobra, i wywal czerwony, dobra, no.
3, 2.
Postaw czerwony z powrotem i no to ten też z powrotem.
Teraz czy efekt odporności zmniejsza obrażenia od głodu? A tak. B nie.
Prawidłową odpowiedzią jest nie, czyli musisz wywalić A.
Czyli oni tak?
Tak.
O! Hop! Pięknie!
Białego nie usunęliśmy, super.
Pięknie. Więc ogólnie wygrywa Frizonek. Ej. Kochani, jak ten filmik wam się spodobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, zostawcie oczywiście dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnych filmików. Zapraszam także na MoXBcrafta, IP moxbcraft.pl. Zapraszam was bardzo serdecznie, super serwerek, normalnie tryb survival plus gildię. Siemka!